Siema, z tej dzisiaj nagrywamy Brawl Stars nową aktualizację od Supercella z 8 bitem nowy. Podam wam opis tej aktualizacji, co będzie i co zostanie dodane. Zmiany, nowe rangi, zadymiarz, nowe rangi zadymiarzy, czyli będą 25, 35 i 30. Jak słyszycie jakiś hałas, to się tym nie przejmujcie, bo jestem w nowym przedszkolu Maćka, bo już koniec wakacji się zbliża, ja idę do czwartej klasy, mój brat do pierwszej grupy przedszkola i będzie nowy zadymiarz. Pozostałe mapy, przebrania bilansowe i nowe zmiany. Okej, ale jeszcze nie ma podobno. Oglądałam Smile Xa, ale nie ma nadal tej aktualizacji. Nie ma nadal tej aktualizacji. Jest aktualizacja, ja już zaktualizowałam osobiście, ale nie ma w ogóle żadnego łączenia. Nie działa w ogóle. Widzicie? Błąd łączenia, nie można się połączyć z serwerem, sprawdź połączenie internetowe, więc widzimy się u jakiegoś youtubera, na przykład Smile Xa i widzimy się za chwilę. Znaczy QBZ, pozdrawiam cię QBZ, ale nadal nic nie działa. Nie działa w ogóle, ale nic w Brawl Stars nie działa, ale wrzucę to na YouTube jak najszybciej i nagram kolejny odcinek, gdzie będziemy już grać w Brawl Stars. I będą fajne nowe rangi zadymiarzy, tylko z tymi rangami mogliby dać trochę później. Bo mi się laguje, więc włączę Smile Xa, czyli mojego ulubionego youtubera z Brawl Starsa. I jakby jest ten hałas, nie zwracajcie na niego uwagi. Wiem, że trochę przeszkadza, ale ja się przyzwyczaiłem, bo jestem w nowym przedszkolu Maćka, mojego brata. Możemy do niego pójść i się przywitać. Może się przywita, więc na razie zamknijcie uszy, bo jest mega głośno. I ja idę do Maćka i się przywita. Idę, idę. Maciek, przywitaj się z widzami i powiedz elo. Powiedz elo. Powiedział cześć, ale po cichutku. Dobra, my już idziemy na swoje miejsce. Ja sobie tutaj przykucnę koło plecaka.
Pięćdziesiąty dzień
O, na razie będzie cisza, ale fajnie. Pani coś tam mówi, ale nieważne. Może sobie z nią, bo ludzie wychodzą bez i przyniosą.
Wow, dzięki Smajta, ale oni to wiedzieli, oni wiedzieli o tym.
O 11?
Oni to specjalnie tak zrobili. Bo oni dobrze wiedzą o tym, oni dobrze wiedzą o tym.
Coś tak czułem właśnie, że o 11. Ale ja myślałam, że będzie w piątek.
Moim zdaniem oni by to mogli już naprawić, tylko że przeciągają, nie?
To jest już dzisiaj. Dzisiaj będzie aktualizacja.
Tak nie wiem, no to ja tak myślę, nie wiem. Na pewno im serwery wywaliło, też tak sądzę.
Bo więc zawsze są aktualizacje o 10, O 10, ale serwery działają po 11, 12.
Ale są to w stanie naprawić. Wiadomo, dużo ludzi chce wejść, dużo ludzi chce wejść i jest ciężko.
Podobnie jak z Fortnite mają tam trochę dłużej, bo robią eventy na przykład jak jest przerwa techniczna do 16, 18 na nowy sezon.
Spróbuję być pierwszy, spróbuję być tym jako jedynym, żeby mi się udało wejść.
To jest fajnie.
Wszyscy teraz piszemy na czacie
Może nagramy Fortnite'a za 15 subskrypcji, na pewno nagramy, ale jeszcze nie dzisiaj.
numer 1.
Nie dzisiaj, okej?
Bo będziemy jako pierwsi. Będziemy jako pierwsi.
O, Smile X chce zrobić, że są będą jako pierwsi Brawl Stars.
Wow, Article Games, dzięki za wspierającego Fatox.
Ej, to jest spoko, jak włączą Brawl Starsa szybko i wezmą graj i to coś się stanie.
Dzięki za wspierającego Fatox, kłaniam się nisko, Komando Kruk. Dzięki serdeczne oraz za 5 zł, nie, 3 zł.
Ciekawe.
Archie Games, dzięki, pozdro.
Kichnąłem, sorry.
Witam 15 tysięcy osób prawie na żywo.
Napiszcie w komentarzu,
Dobra, lecimy.
a jeszcze właśnie.
Słuchajcie, spróbujemy być pierwszym, nie?
Dobra, ja się zamykam w ciszę.
To jest mój cel teraz być, żeby być numer 1.
No, chcę zrobić numer 1 i weźmy grę.
Ej, naprawili coś już! Wyskakuje spróbuj ponownie. Wcześniej tego nie pisało. Wcześniej tego nie było.
Właśnie zdziwi się.
Już coś dodali. Dobra, ja już się przygotowuję. Już.
No nie, Kaczyński za to, nie! Łączę Kaczyńskiego, bo mnie...
Matka, dzięki.
Pewnie on już jest w Brawl Stars i... Cześć. A, jest offline. Na żywo 3 minuty temu. Coś mi przyszło znowu. A to nieważne. Dobra, i zaraz się widzimy w... No, dobra, otworzę już to. Na razie jest offline, nie wiem czemu. Ale dobra, idziemy do SmileSlowa. Widzimy się u SmileSlowa.
Robi to.
Na razie nie ma, więc czekamy. Oglądam SmileSlowa. Chwilę popatrzymy, jak nie będzie sukcesów, to...
Hopie, będę pierwszy. Witam 15 tysięcy osób na żywo.
Co? 15 tysięcy osób.
O! Wyrzuciło mnie z Brawl Starsa. Dobra, to już jest ten moment. Witam was bardzo serdecznie. Ja jestem SmileX, a to jest... A nie, <laughs> ja już się przygotowałem, o nie, dobra.
Kurde, nowy karnet?
To jednak nie.
Co?
Kurnia! Już myślałem, bo ja chcę też odcinek od razu nagrać, nie?
Kod Nexa. XD.
Już myślałem, XD. Dobra.
No nie słuchajcie wy, co mówią tam, bo jestem w sali nowej Maćka, bo muszę tu być.
Wow! Greetings from Poland, guys! Dużo zagranicznych ludzi wbiło, napiszcie greetings from Poland. Dzięki za... Czekaj, co to było? Martyna UW! A, Martyna UW.
Dobra, zaraz, no, nie ma na razie progresu, więc zatrzymam nagranie i zaraz się widzimy, kiedy będzie już ten Brawl Stars.
Jo, UW. Martyna, dzięki za 10 zł serdeczne. UW, dokładnie. Hejka.
Dobra, to dosłownie ostatnia szansa, jak nie będzie aktualizacji, nie będzie Brawl Starsa, to ja kończę tego odcinek, wrzucę na YouTube'a, ale Ale widzimy, ale w następnym odcinku będzie już aktualizacja na 100%, więc ja z wami żegnam, subskrybujcie mój kanał, zostawcie łapkę w górę, aby ja się żegnam.